Czas bym wreszcie opowiedział, jak to się stało, że jestem posiadaczem Hyundaia i30N. Bo bądź co bądź to jest dłuższa historia, to nie jest tak, że a dobra, postanowiłem kupić Hyundaia i tyle, koniec filmu. Zaczęło się w 2021 roku, jak dobrze pamiętam. Wtedy zdecydowałem się na wynajęcie Forda Mustanga w wersji GT, czyli V8 5 litrów, pojemność 400, no tam prawie 50 koni mechanicznych. To była najlepsza decyzja, jaką mogłem podjąć. Generalnie polecam każdemu, kto jest choć minimalnym fanem motoryzacji. Wydaje mi się, że Mustang jest taki na tyle kultowy, że każdy powinien się nim móc przejechać. Ja akurat wynająłem go sobie na weekend. Odebrałem w piątek, no oddałem akurat w niedzielę, ale mogłem oddać w poniedziałek. Czyli w zasadzie, no, jak na tamten czas, na weekend kosztowało mnie to 1600 zł samo wypożyczenie. Wiadomo, kaucję musiałem wpłacić, ale kaucja była zwrotna, no i plus paliwo, które wyjeździłem. Limit miałem 600 km, więc zrobiłem niecałe 600. Spalanie wyszło ku mojemu zdziwieniu w granicach 12 i chyba i pół litra na setkę, coś takiego. Mimo że się tym autem bawiłem, wiadomo, nie cały czas pałowałem to auto. W dużej mierze jeździ się normalnie, a od czasu do czasu się przyspieszy, czy tam coś innego. Czy nie wiem, pokazuje nawet na gdzieś tam na postoju. Więc spalanie zaskakująco niskie. Co za tym idzie, spaliłem chyba paliwa na jakieś 450 zł, czyli w zasadzie łącznie na weekend wynajęcie tego Mustanga kosztowało mnie 2000 zł. To już zależy do waszej oceny, nie? Na tamte czasy za 2000 można było polecieć na tydzień do, nie wiem, do Turcji, nie? Na all inclusive. Ja wolałem pojeździć Mustangiem przez weekend, nie? Uszczęśliwić tym samym wiele ludzi, bo przewiozłem masę, masę moich znajomych i generalnie od początku taki miałem plan, wynająć auto, no i żeby nie jeździć bezsensownie nim gdziekolwiek, no to jeździłem od znajomych do znajomych, przewoziłem ich tym autem przy okazji, pokazywałem im je, miałem cel jakiś, nie?
Jedzie Grzesiu.
Patrz, przyjechał.
I wydaje mi się, że to było całkiem spoko, bo oprócz tego, że ja skorzystałem, no to masa ludzi jeszcze, też moich znajomych, miała okazję takim autem się przejechać i zobaczyć je tak, wiecie, no namacalnie i dotknąć, zobaczyć, posłuchać z bliska.
Och, moc.
I to był tak naprawdę moment, w którym wiedziałem, że chcę iść w tym kierunku, chcę jakieś auto sportowe. No fajnie by było V8, ale wiadomo, no to jednak są jakieś tam koszty. No i zacząłem się zastanawiać grubo nad tym, co kupić. Zanim jeszcze w ogóle powiem, co jakby przejdę do kwestii zakupu czegokolwiek, muszę też wspomnieć wreszcie, wydaje mi się, o tym, czym obecnie jeździłem. Mianowicie bardzo szybko wpędziłem się w dziadkowóz troszeczkę, chociaż byłem bardzo zadowolony. Moim pierwszym samochodem, który tak naprawdę kupiłem za swoje pieniądze, to był Ford Mondeo MK4 z 2011 roku, wersja poliftowa. Bardzo ładny kolor. Kombi, przyciemniane szyby, felga też nie najgorsza. Problem polegał na tym, co było pod maską. Starałem się znaleźć wersję benzynową. Wersja benzynowa była 10 tysięcy przynajmniej droższa na rynku, wtedy jak szukałem, i było ich jak na lekarstwo. Więc co za tym idzie, no ostatecznie kupiłem diesla i to jeszcze najsłabszego, jaki mógł być w ogóle. Czyli 1.6 diesel 115 koni mechanicznych. Plus był tego taki oczywiście, że był oszczędny. Praktycznie no jeździłem powiedzmy za darmo. Jak zatankowałem bak do pełna, który miał 70 litrów, no to przy mojej jeździe, przy czym niedużo jeżdżę, mogłem co 3 miesiące, raz na 3 miesiące zatankować paliwo, nie? Więc dużo zjeździłem tym samochodem, byłem zadowolony, no pomijam już fakt, że padły mi wtryski w pewnym momencie i musiałem wydać 5000 na nowe. Natomiast jakichś większych tam problemów z tym autem nie miałem. No, coś by się znalazło, ale to nie jest jakby ta kwestia. To nie w tym filmie o tym będę rozmawiał. Więc zadowolony byłem, no ale wiadomo, no takie auto bardzo przyszłościowe. Kupiłem takie, bo Miało być na lata i było. Jeździłem nim od 2016 roku do 2020 chyba drugiego, jak dobrze pamiętam, bo wtedy właśnie kupiłem Hyundaia. 2022 albo 2023, już powiem wam szczerze, że nie pamiętam. Tym autem zrobiłem około 60 tysięcy kilometrów, więc no mniej więcej miesięcznie, znaczy rocznie wychodziło około te 10 tysięcy. No i potem przyszedł moment na kupienie auta sportowego. Oczywiście po tym, że miałem kombi, stwierdziłem, musi być kombi. Wiadomo, aut sportowych w nadwoziu kombi nie ma za wiele. Ale pierwszym takim moim strzałem, który był, no to był oczywiście Ford Focus w wersji ST. Szukałem takiego długo, nawet jeden znalazłem gdzieś tam chyba w Warszawie czy w Gdańsku, już nie pamiętam, w jakimś komisie. Niestety spóźniłem się parę godzin. No, w sobotę został wystawiony o godzinie chyba 10 rano. O godzinie 15 już był zarezerwowany. Była wpłacona zaliczka. No i tyle. I powiecie, no tak, no nie jedno przecież auto jest. No wtedy, jak na tamten czas, kiedy szukałem samochodu, kombiaków w wersji ST Focusa było chyba 3 sztuki. Raptem. Ta jedna jedyna była jakby mi, która pasowała, bo była w manualu, to też był dosyć istotny warunek. No i drugi warunek, który ja chciałem przy szukaniu auta, auto musi mieć seryjny wydech, który strzela. Nie chciałem żadnych przeróbek, nic się bawić, żeby nie było, że później przy sprawdzeniu jakiejś tam przez policję zabiorą mi dowód, bo nie spełnia jakichś tam norm. Więc Focusa niestety musiałem odpuścić. W zasadzie to szukałem rok czasu, przeglądałem różne strony. No i zacząłem szukać w końcu alternatyw, bo mówię, no nie ma tego auta, po prostu nie znajdę go nigdy. Szukałem nawet już desperacko w Stanach, ale tam to już tym bardziej. Nie ma po pierwsze kombi samochodów, to jest bardzo wielka rzadkość, a po drugie nie ma aut w manualu. Jednak przy tym się dosyć mocno upierałem. No i tutaj przechodzimy do listy tak naprawdę samochodów, które brałem pod uwagę. Ja sobie tutaj pozwolicie, że odpalę sobie swoją ściągę. No i co? Pierwsze co, to oczywiście Ford Mustang. Też bardzo dużo zerkałem na te samochody. Ale jaki był problem, że się na niego nie zdecydowałem? Po pierwsze, troszeczkę przemawiała oczywiście praktyka tego samochodu, praktyczność, przepraszam.
Czyli tak, mały bagażnik, z tyłu za bardzo nikt nie usiądzie, a ja bardzo często bywało tak, nawet dalej bywa, że jeżdżę do znajomych, no nieważne, że raz w tygodniu na weekend, no ale zgarniam zawsze kogoś po drodze. No ale jakby też nie można jakby wybierać samochodu pod kogoś, nie? Kupujemy pod siebie. Okej. Więc zaczął panować tutaj drugi argument, czyli zielone strefy. Ja mieszkam pod Wrocławiem, jak dobrze wiadomo, i niestety, ale jakby bałem się wprowadzenia tego. Związany jestem mocno z Wrocławiem, wjeżdżam do niego bardzo często i nie chciałem, żeby była taka sytuacja, że kupię sobie auto, za parę lat mi powiedzą, ej ty, ale do Wrocławia już nie możesz wjechać. Nie mówię całkowicie, no ale nie wiem, jakieś ścisłe centrum, nie? To w ogóle by nie wchodziło w rachubę, więc troszeczkę się tego przestraszyłem, tych wszystkich norm, które oni zaczęli wprowadzać. Wiecie, Kraków, potem Warszawa. Mówię, nie, okej. Spróbujmy czegoś innego, czym mógłbym dłużej pojeździć, nie? Więc no po Mustangu zacząłem szperać troszeczkę dalej. Kryteria były proste. Minimalnie 250 koni. Tak jak wcześniej mówiłem, manualna skrzynia. Dobrze, żeby było kombi, chociaż już się przestałem przy tym upierać, bo później już auta mi się zaczęły zawężać mocno. No i fajnie, jakby był napęd na 4 koła, no wiadomo. No to co? Może tutaj zacznę z tego, co zostało w tej wersji kombi, tak? Volkswagen Arteon. Czy jest to auto sportowe? Nie bardzo, chociaż posiadał silnik dwulitrowy o mocy 280 koni, czyli tyle co obecnie mój Hyundai. Jest kombi? Jest. Shooting brake tak zwany, ale poza tym po pierwsze automat, po drugie nie strzela z wydechu. Dalej to była Skoda Octavia RS. No już mamy jakiś tam, jest to jakby nie patrzeć wersja sportowa, no ale tak, napęd na jedną oś, troszeczkę minus. Automat, drugi minus. Trzeci minus, nie strzela z wydechu. W sensie, nieraz jak na ulicy słyszałem, jak to auto jechało, to przy zmianie biegu ewentualnie było takie jakby pierdnięcie. Ale to kompletnie nawet nie było zbliżone do strzelania takiego typowego, wiecie, z wydechu, jak mam w Hyundaiu czy w jakimkolwiek innym samochodzie.
Przeglądając dalej sobie Skody, no to wyskoczyła mi w proponowanych jeszcze Skoda Superb. Ona ma wtedy napęd na 4 koła, 2 litry 280 koni. Mówię ideolo, kurde, no 5,5 do setki, no ale co z tego, jak to jest limuzyna, to nie jest auto sportowe. Tam nawet nie wiem, czy w ogóle można coś takiego zrobić, jak przełączyć wydech na tryb sportowy, a to jednak było priorytetem. Dalej pojawia się nadzieja, bo jest coś takiego jak, słuchajcie, Kia ProCeed. I to już było bardzo, tutaj miałem dużą zagwozdkę, bo kolega mi wysłał nóweczkę z salonu, słuchajcie, wartą 130 tysięcy złotych. W ładnym niebieskim kolorze. Jedyny jaki problem był z tym samochodem, tam nie pamiętam, czy akurat ta wersja, ten model, który mi wysłał egzemplarz, czy był w automacie, czy w manualu, bo w obu wersjach to występowało. Natomiast troszeczkę mały silnik, 1.6 benzynka i to było z tego 200 koni. Niby dobrze brzmi, na pewno mniej by palił, nie musiałbym wtedy na pewno zakładać gazu, tak jak do Hyundai'a się zdecydowałem, no ale miałbym nowe auto z salonu, nie? Ale znowu tutaj jakby z drugiej strony przemówiło też brak strzałów z wydechu. No to jednak auto było zbyt spokojne. Byłoby dobre, zdroworozsądkowe, byłoby w kombi, ale niestety jednak się nie zdecydowałem. No i dalej zaczynamy już z takimi, no, autami, które niekoniecznie były w kombi, ale już były bardziej hardkorowymi wersjami. Myślę, że tu już polecimy grubo Kia Stinger. No oczywiście. Nie wchodziło w rachubę w ogóle dla mnie silnik 2.0, zwykłe 4 cylindry, bo jeżeli już Kia Stinger, mówię, nie no, musi być z tym słynnym silnikiem V6 3,3 litra. Napęd na 4, ponad 300 koni, brzmi bardzo dobrze, jeździ na pewno jeszcze lepiej. Natomiast ważne było, żeby kupić wersję przedliftową, bo ona jakby z tego, co oglądałem w filmach z recenzji różnych osób, lepiej strzelała z wydechu. Wersja poliftowa niestety już została mocno przykastrowana. No ale niestety tutaj akurat nie, pomijam już jakby fakt, że byłby automat i nie byłoby kombi, no to problem był niestety z ceną. V6 zaczynały się w takim przedziale, że były poza moim budżetem. Dalej patrząc, Subaru Impreza. No oczywiście wersja STI wchodziłaby tylko w rachubę. Bardzo ładna sylwetka. Spoiler, wiadomo, też sedan w tym momencie.
Chociaż dałoby się to przełknąć. No i nawet manual. Nie dość, że manualna skrzynia, to nawet i manualny ręczny, co nie tak jest za bardzo, bym powiedział, oczywiste w dniu dzisiejszym, nie? No ale znowu, jakby Subaru było dosyć drogie. Jest to kultowa marka, bądź co bądź w środku troszeczkę surowa. Wiecie, o co chodzi. Z wyposażenia nie było nie wiadomo jakich bajerów. Dalej przez moment oczywiście przeszło mi przez myśl Audi RS3, no ale tutaj już nieważne czy sedan, czy nawet hatchback, bo wiadomo, że w sedanie byłby o wiele lepszy, ładniej by wyglądał, no to totalnie poza budżetem. To tu ceny po prostu sięgały 200 tysięcy złotych i to w używkach, autentycznie. Tam jednak 5 cylindrów, 2,5 litra silnik, 400 koni. Brzmi dobrze, ale brzmi też drogo. Dalej, jeżeli mówimy jeszcze o sedanach, próbowałem jeszcze cofnąć się do Ameryki, czyli Dodge Charger. Najlepiej w wersji RT, która miała silnik V8. No niestety ponownie budżet nie bardzo, w okolicach 150 tysięcy takie auta chodziły na tamten moment. Wiadomo, można zawsze kupić taniej, ale to są auta ze Stanów głównie. Nie wiadomo, na co się piszemy. Jeżeli już coś takiego kupować, najlepiej samemu ściągnąć sobie przez jakąś nawet firmę, ale wiedzieć, co się ma i jaka była szkoda i tak dalej, bo można się dosyć mocno wpakować na minę. Druga sprawa, troszeczkę się bałem, kto mi to naprawi. Troszkę egzotyka, może nie do końca, może wiecie, to już tak, może kiedyś to tak było, nie? Ale z drugiej strony tak mówię, no nie no, dam sobie jeszcze chwilę. Fajnie by było, pomyślę może w przyszłości, ale to jeszcze nie teraz. Kolejne auto w sedanie, czyli Alfa Romeo Giulia. Tam maksymalnie chyba można było mieć silnik 2.0 280 koni, czyli to samo co w Hyundaiu. Napęd chyba tylko na jedną oś, z tego co mi się wydaje, chociaż może były z napędem na 4, nie pamiętam. No wiadomo, jakby patrząc na Giulię, to przewinęła mi się ta wersja najbardziej hardkorowa, ona chyba miała MTO. Nie pamiętam, powiem szczerze, że nie pamiętam, mogłem sprawdzić przed filmem. No ale chodzi mi o tą wersję z V6 i tam 500 prawie 10 koni, nie? Hardkorowo. 3,9 chyba litra, czy coś takiego. No fenomenalne auto, ale to już osiągi zbliżone do Mustanga, czy coś tego typu. No i auto kosztowało chyba około pół miliona, więc totalnie w ogóle kosmos. Jeszcze jedno auto w zasadzie pominąłem, które przewinęło mi się tak w sumie przypadkowo. To była jakaś dosłownie jedna sztuka, ale bardzo ładnie wyglądająca. Volvo S60 w wersji Polestar.
Można było mieć w kombi, w bardzo ładnym niebieskim kolorze, to chyba już mówiłem. Całkiem nawet nieźle to wyglądało, w sensie, wiecie, agresywnie dosyć. Tylko tak, Volvo w środku totalnie mi się nie podobało. No i kolejna sprawa, oczywiście brak głośniejszego jakiegoś wydechu. To tylko dobrze jeździło, dobrze się rozpędzało, natomiast nic więcej, więc no Volvo z automatu dosyć szybko odpuściły. Zapomniałem wspomnieć o najważniejszej marce, obok której się tak naprawdę nie da przejść obojętnie, jeżeli szuka się jakiegoś sportowego samochodu, mianowicie Cupra. Najlepiej wiadomo byłaby Formentor z silnikiem VZ5 z Audi RS3. Notabene uważam, że jak dla mnie to jest najbardziej uniwersalny samochód, nie? Bo łączy w sobie to, że jest podwyższony, jest wyższy i ma te napęd na 4 koła, więc teoretycznie można by tym gdzieś w minimalny jakiś teren oczywiście wiadomo wjechać, a jednocześnie jest szybki, no i ma ten minimalny chociaż dźwięk jakiś tam, no nie mówię, że ma strzały z wydechu, bo niestety nie ma. Te strzały są jedynie tylko z głośników w środku słyszalne. No ale jest to zdecydowanie bardzo fajna baza do tego, żeby no, sobie coś z tym dalej ewentualnie zrobić, jeżeli ktoś by miał ochotę. Natomiast no, dla mnie zdecydowanie Cupra Leon wchodził tylko w rachubę z silnikiem 2.0 300 koni. Natomiast też minimalnie przekraczał mój budżet, no i dodatkowo no automat i brak strzałów z wydechu zdecydował, że nie podjąłem dalszego jakby próbowania szukania tego samochodu gdzieś tam, żeby go kupić. No i dalej tak naprawdę już mi zostały tylko samochody w wersji hatchback, czyli takie, które no w większości, to już była taka ostateczność, które odrzucałem w większości, ale nie było tak, że nie spojrzałem nawet na ten samochód, bo jest w hatchbacku. Mówię, dobra, ja jestem sam w sumie, po co mi ten duży bagażnik, nie? Więc zacząłem od BMW seria 1 M135. Nie jestem fanem zbytnim w ogóle BMW, chociaż nie powiem M3 czy M5 w ogóle to fenomenalne auta i naprawdę jest na co popatrzeć, jest czego posłuchać. I oczywiście znowu to BMW wyskoczyło mi w pięknym niebieskim kolorze, nawet z napędem na 4 koła. Widziałem, że były opcje, ale w tym momencie no po prostu znowu budżetowo jakby BMW w zakupie drogie, w utrzymaniu tym bardziej podejrzewam, że byłoby drogo.
Odpuściłem całkowicie temat. Oczywiście nie mogła zabraknąć w tej rozpisce Golfa. Golf GTI, bądź też bardziej RK. Fajnie, 2 litry, 300 koni. Troszeczkę się bałem tego silnika, mówię, kurde, wyżyłowany, no. Nie mówię, że Hyundai ma niewyżyłowany, nie? Ale jednak no tutaj Golf stwierdziłem, no kurde, nie ma wersji w manualu. Może jakby była wersja w manualu, bo RK też mogła być w zasadzie tak naprawdę z tego co pamiętam, chyba nawet w kombi, teraz mi się przypomniało. A, no tak. Z tego co pamiętam to poza budżetem też RK była. Tylko GTI wchodziło w rachubę, na GTI było jednak ciutkę za słabe dla mnie. I tak słuchajcie, patrzę na moją listę, że zostało ostatnie auto, które przynajmniej mam zapisane z tego co pamiętam i sobie jeszcze sprawdzałem, na co zerkałem, bo mogłem coś pominąć. No to na samym oczywiście końcu została Honda Civic Type R. No tego auta nie mogło zabraknąć, jeżeli już mówimy o takich typowych wersjach takich sportowych, mocnych, jak Hyundai właśnie i30N czy właśnie Focus ST. Honda, totalnie mi nieznane auto. Nie wiedziałem, czego się spodziewać. Wiadomo, wolno ssący chyba tam silnik, chociaż nie, chyba turbo. Nieważne, w każdym razie dosyć mocno kręcący się. Dźwięk na pewno fajny, na pewno fajne osiągi, ale przez to, jak ta marka jest słynie jakby z niezawodności, bezawaryjności, no to znowu cena tutaj wchodziła w rachubę. No i też mówię, nie znam tej marki za bardzo, nie czytałem za wiele informacji na ten temat, na temat tego samochodu, więc no najzwyczajniej w świecie tylko tak wiecie, poprzeglądałem, popatrzyłem, stwierdziłem, ok, chyba jednak czas na Hyundai'a. No i tak to się stało. Stałem się ostatecznie posiadaczem Hyundai'a. Jechałem specjalnie do Ostrowa Wielkopolskiego po ten samochód. Był jeden, stał 10 tysięcy tańszy we Wrocławiu. Nawet z salonu Hyundai'a można było kupić, ale całkowicie inny kolor, w sensie ciutkę ciemniejszy niż ten, co ja mam, przez co zlewał się lakier z tymi plastikami, które są w kolorze czarnym. Stwierdziłem, nie, to musi być ten kolor, który mam właśnie teraz. Za auto dałem 102,5 tysiąca złotych, tyle mi ono kosztowało. Niestety nie było idealne, no bo się okazało, że miało jakąś tam przygodę kolizyjną. Było naprawiane oczywiście wszystko w autoryzowanym serwisie ASO, wymieniane na częściach oryginalnych, więc jakby pod tym względem się nie bałem. No i jeżeli już jesteśmy przy tym moim aucie, no to mogę powiedzieć, że takie typowe usterki, które ja zauważyłem dopiero po zakupie już, no to mówię, szóstka, Nie zawsze chce wchodzić. Czuć taki mechaniczny opór, jakby tam zębatka się jakby nie chciała zazębić dokładnie. Nie wiem, z czego to wynika, nie chcę na razie tego rozgrzebywać. Auto ma 55 około tysięcy przebiegu. Więc stwierdziłem, dobra, póki jeździ, póki ta szóstka działa, tam raz na jakiś czas trzeba po prostu zmienić na inny bieg i z powrotem spróbować wrzucić szóstkę. Nie będę tego rozgrzebywał, bo podejrzewam, że pójdzie to już w grube tysiące. Kolejnym mankamentem, no to jest, znaczy w sumie nie wiem, czy to jest nawet mankament, w sensie dla mnie jest, ale jeździłem, przez to, że jeździłem Mustangiem, mam bezpośrednie porównanie. W Mustangu bardzo dobrze i bardzo szybko reagowała skrzynia, znaczy mówię tutaj o bardziej silniku, podbijanie obrotów przy zbijaniu biegów, przy redukcji biegów. W Mustangu działało to błyskawicznie, ja jeszcze dobrze biegu danego nie wrzuciłem, a on już momentalnie podbijał te obroty i robił to perfekcyjnie. Tam nie było mowy o najmniejszym szarpnięciu. Tu w Hyundaiu mam wrażenie, że to działa z dosyć dużym opóźnieniem, mimo że w ustawieniach ustawiam, że ma to działać jak najszybciej. To jest ten moment taki, że muszę przytrzymać dłużej to sprzęgło, nie mogę puścić momentalnie, bo te podbicie obrotów odbywa się z lekkim opóźnieniem. No i ostatnia tak naprawdę rzecz, co mi przychodzi do głowy, jak w Mondeo swoim w pierwszym samochodzie słuchałem bardzo dużo radia, no bo tam nie było niczego innego słuchać. Tak tutaj jest 180 stopni, nie słucham w ogóle radia, bo jest beznadziejne. W ogóle to nagłośnienie to jest jakiś dramat, kompletny dramat. Tego się nie da słuchać, to nie ma w ogóle wydźwięku, nie ma basu. W porównaniu do Forda to jest katastrofa po prostu. No i co? No, radia praktycznie w ogóle nie słucham, jest ściszone. Słucham podczas jazdy tylko i wyłącznie wydechu. To by było na tyle. Troszeczkę się rozgadałem. W zasadzie można było to przewidzieć, mogłem to powiedzieć, uprzedzić na początku, że jak siądę, zacznę rozmawiać o samochodach, to mógłbym godzinami tak naprawdę. Więc cóż, to by było na tyle z moich opowieści, jak to wyglądało. Gdybyście mieli jeszcze jakieś pytania, no to śmiało piszcie w komentarzach. Postaram się odpowiedzieć oczywiście, jak zwykle, na wszystkie. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Cześć.